W sobotę 13 października na parkiety wróciła Superliga Kobiet w piłce ręcznej. Szczypiornistki z Chorzowa zmierzyły się z mistrzem Polski oraz liderem ligowej tabeli Vistalem Łączpol Gdynia. Spotkanie odbyło się w kompleksie sportowym Hajduki. Vistal w dotychczasowych spotkaniach zgromadził komplet punktów. Z drużyny mistrza Polski przed sezonem odeszło kilka kluczowych zawodniczek. Mimo to Vistal typowany był przed spotkaniem jako faworyt. Ruch po ostatnim zwycięstwie w Szczecinie spokojnie przygotowywał się do kolejnych spotkań. Przerwa okazała się dla chorzowskiego zespołu niezwykle przydatna. Z kontuzjami w tym czasie uporały się Monika Karwat oraz Julita Kępa. Spotkaniu z Vistalem towarzyszyły niesamowite emocje. Niebieskie pewnie pokonały drużynę z Gdyni 30-22. Ruch do zwycięstwa poprowadziła fenomenalnie broniąca Monika Wąż oraz niezwykle skuteczna Kinga Grzyb.
Byliśmy bardzo zmobilizowane, chciałyśmy zdobyć te dwa punkty u siebie, urwać punkty Vistalowi i to nam się udało. Zagrałyśmy koncertowo w obronie, przede wszystkim w pierwszej części połowy straciłyśmy tylko 6 bramek. No i praktycznie w drugiej połowie już postawiłyśmy kropkę nad i. Praktycznie wszystko, i kontratak, i obrona, i atak pozycyjny, grałyśmy skrzydłami, rozgrywające rzucały, także praktycznie no wszystko nam dzisiaj wychodziło.
Spodziewałyśmy się ciężkiego meczu, no ale wierzyłyśmy w to, że będziemy w stanie powalczyć, a nie, że tak naprawdę od pierwszej minuty Chorzów nam tak odjedzie, że ten mecz został przegrany tak naprawdę w pierwszej połowie. No, jak się rzuca w 30 minut 6 bramek, to absolutnie nie można myśleć o wygranej. Nagle przyjeżdżamy po krótkiej przerwie spowodowanej kadrą do Chorzowa i tak naprawdę nie potrafimy żadnej zespołowej akcji skleić i myślę, że to był główny powód, że tak naprawdę cała nasza zespołowość polega dzisiaj tylko na podaniu bramkarki do szybkiego środka. No nic więcej nie byłyśmy w stanie zrobić.
Miejmy nadzieję, że będzie tak w kolejnych meczach. Tylko się cieszyć, że tak gramy, a nie inaczej. Zagrałyśmy świetnie w obronie i potrafiłyśmy to wykorzystać, kontry, dobre sytuacje, rzucałyśmy z tego bramki i uważam, że jednak nasza zasługa.